Ulubione przekleństwo.
Wszystkie uwielbiam, dużo przeklinam. Uważam, że wulgaryzm jest mm, żywioł mowy potocznej od Reja do teraz trwa i jest w sumie intymnym językiem. Nie wszędzie się go używa.
Podpisanie bardzo korzystnego kontraktu z wielką wytwórnią płytową czy tworzenie muzyki na własnych zasadach?
To i to.
Support przed wielką gwiazdą czy własny kameralny koncert?
Hmm, niby mój ukochany rzeźbiarz mówił, że e, drzewa nie, nowe drzewa nie rosną pod wielkimi drzewami, więc hmm, kameralny czy przed wielką gwiazdą? Kurde, lubię duże sceny, więc chyba ten przed wielką gwiazdą bym zagrał. Ale lubię też kameralne, bo się... Wiecie co, to po prostu e, wszechświat by zdecydował, co by było najlepsze na mojej drodze do rozwoju.
Z jakim artystą muzycznym nie chciałbyś być nigdy porównywany?